Jedzie teraz siódemka. Widać z daleka światła. Albo ósemka jedzie. I Chełmoński. Siódemka, proszę RP1. Piękny skład. Wagon barowy i pierwsza klasa. Więc do zobaczenia, widzowie. Jedzie teraz Impuls do Poznania Głównego ze Świnoujścia pewnie. Się prezentuje. Smerf niebieski. Zatrzymuje się na stacji Szczecin Zdroje. Z daleka widać, że to numer ED 78013. Się prezentuje. Do Poznania Głównego. Czekamy, jak odjedzie. I odjeżdża Impuls. Tak się prezentuje. Dokładnie ze Świnoujścia. Tak się prezentował. Więc czekamy na następny. Oto jedzie jakiś tam pociąg. Chyba SMK. Kolej Bałtycka. Tak, piękna SMK. Może 6DG. Piękna SMK jedzie. Tak się prezentuje. Może Lotos, czy to kolej Bałtycka? Ale piękna. Kolej Bałtycka. Piękna SMK. Leci ze spaliną. Piękna SMK. Więc czekamy na następny. Oto jedzie tam hybryda. Chyba. Do portu lotniczego Szczecin-Goleniów. Zielona hybryda chyba. Tak, dokładnie. Tak się prezentuje. Z daleka. Jedzie. Zatrzymuje się na stacji Szczecin Zdroje. Szczecin, port lotniczy. Jaka brudna cała jest. Tak się prezentuje. Więc do zobaczenia.